Od ducha do ucha. Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Zrób krok ku radości Twej duszy.
Miłosierdzie jest wyjątkowym działaniem Boga. Ujawnia się tam, gdzie powinna być kara. Chcę przez to powiedzieć, że ktoś może się zdziwić, że Ezechiasz o mało co nie umarł z powodu jednego wrzodu, ale wystarczy, że jakaś część naszego ciała cierpi zapalenie, a cały człowiek jest chory. My raczej z powodu jednego grzechu nie umieramy, nie umiemy się przejąć. Ale gdy już wszystko nas boli, wtedy szukamy ratunku u Boga. Oby nie było za późno. Tymczasem jedna rana na ciele może spowodować, że cała krew z człowieka wycieknie i póki czas trzeba ją zatamować. Wystarczy, że boli cię jeden ząb, a cały jesteś niezdolny do działania. Leżysz i jęczysz z bólu. Kiedy przyjmujemy łaskę życia w Jezusie, ale nie oczyścimy wnętrza kubełka naszego sumienia, w którym są przyzwyczajenia grzeszne naszych rodziców i dziadków i pradziadków, grzechów rodziny, chore powiązania emocjonalne, konsekwencje przestępstw naszych kuzynów, dziadków, wyuczone schematy myślenia, lęki, pożądania wynikające z grzechu rodziny, to nasze naczynie serca ma dwa rodzaje zawartości. Są w nim śmiecie i są w nim skarby. Ale kto by chciał śmierdzące skarby? Albo kto by chciał drogocenne śmiecie? Owszem, zawsze będziemy ludźmi grzesznymi, zawsze będziemy popełniać jakieś błędy, ale skala tych wykroczeń nie będzie taka jak wtedy, kiedy śmiecie zatrutych powiązań z grzechami rodziców czy dziadków nasycają nas od wewnątrz złymi tendencjami. Po pierwsze, pomyśl, rodzaj twoich pokus może wynikać z układu rodziny. Czy jest ona pełna, czy niepełna, czy skłócona, czy nadtroskliwa, kontrolująca, może zupełnie liberalna. Po drugie, twoje uprzedzenia do przełożonych, do braci, do sióstr, do kobiet, do mężczyzn, do dzieci, do rodziców mogą być przedłużeniem twoich ukrytych uczuć do ojca, brata, matki, do tego, co się tam między wami działo lub nie działo. Twoje skłonności do wyładowania się w agresywny sposób mogą być jakimś wyuczonym schematem, który latami obserwowałeś u ojca. Może w końcu trzeba nad tym trochę popłakać. Twoja skłonność do kłamstw, udawania może być wierną repliką grzechu twojej mamy lub babci lub ciotki. Twoje podwójne życie może być dokładną kopią twojego dziadka lub kogoś innego z rodziny, albo w ogóle może to być styl życia w twojej rodzinie. Może warto o tym pomyśleć. Skąd mi się biorą takie pomysły, nie? Twoja chciwość może być ciągłym lękiem przed doznawaniem braku, ponieważ ciągle słyszałeś w domu, że pieniądze są najważniejsze i ciągle rodzice lub ktoś z rodziny narzekał na brak pieniędzy. Chcesz się zabezpieczyć. Dlatego, że ten głos tamtych przodków, rodziców ciągle brzmi ci w sercu.
Może w tej modlitwie skruchy powinieneś usłyszeć ten głos, wydobyć go i wyrzucić, bo to jest śmieć, który powoduje, że ty wpadasz w skąpstwo, w chciwość, nawet sobie samemu odmawiasz. Twoja nieczystość może być konsekwencją tego, że jedno z twoich rodziców lub obydwoje nie dawali ci miłości, byli zajęci sobą, swoimi sprawami lub jedno z nich odeszło, odtrącało ciebie, może byłeś tak rozpieszczony, że nie możesz sobie poradzić z brakiem utraconych pieszczot. Twoja pycha, duma, bunt może być ciągle jeszcze takim nieoczyszczonym śmieciem przekory na nacisk, jaki stosował w wychowaniu ojciec lub matka. Może masz stłumioną złość na niesprawiedliwość, którą spotkałeś się u nich, nie wiem. Takich śmieci może być mnóstwo, to są tylko jakieś dotknięcia, ale co z nimi uczynić? Wyrzucić przed Bogiem, wyrzucić, wysypać, oczyścić wnętrze łzami skruchy. Jest to ważne dla nas w tej modlitwie. Mówię, w jaki sposób mniej więcej możemy zabudować ten czas, który Bóg nam ofiaruje. Teraz zapraszam was bezpośrednio do tekstu o Esterze, do 4 rozdziału. Chcę was zaprosić do tej księgi, Księgi Estery. Księga opowiada o królowej, która miała wszystko. Nosiła koronę, żyła dostatnio, używała najdroższych kosmetyk, ubierała się w najpiękniejsze szaty. Jest to obraz, jak powiedziałem, naszych zalet duchowych, bo Biblia może mówić o naszym życiu wewnętrznym. Możemy mieć wiele darów i wiele się modlić i mieć za sobą liczne rekolekcje. Kosmetyka. Ona przydaje piękna duszy, ale nie zmienia twojego położenia i położenia twojej rodziny i wspólnoty. Jednakże to jej bogactwo nie mogło nic zmienić widma zagłady wiszącego nad jej rodziną, nad jej narodem. Zobacz, że modlisz się, jesteś członkiem wybitnej grupy modlitewnej. Może nawet posługujesz charyzmatem, ale możesz doświadczać w swojej rodzinie, w swojej wspólnocie cienia śmierci, cienia nieszczęść, cienia lęku. W pewnym momencie cały jej naród, cały Izrael został skazany dekretem króla, wymuszonym przez ministra Hamana, na eksterminację. Może nawet ty przeżywasz coś takiego, że cała twoja rodzina nagle stoi przed jakimś cieniem śmierci. Ta kobieta nie mogła w żaden sposób poprawić położenia swego ludu, tylko w jeden sposób, w jaki to uczyniła. 4 rozdział Księgi Estery 17k. Czytam ten tekst. Także królowa Estera zwróciła się do Pana przejęta niebezpieczeństwem śmierci, zdjęła swe szaty okazałe. Czyli nie chce przed Bogiem okazać się jako ktoś okazały.
Przywdziała suknię smutku. To jest pewien materializm literacki. Ona po prostu uzewnętrzniła uczucie smutku, żałoby. W miejsce wonnego pachnidła pokryła głowę swą popiołem i śmieciami. Ciało swe poniżyła bardzo, a radosne ozdoby zastąpiła rozpuszczonymi włosami. Symbol żalu albo bólu. I błagała Pana Boga Izraela i rzekła: Panie mój królu nasz. Zobaczcie, jak ona się modli. Ty jesteś jedyny. Kto tu jest na pierwszym miejscu wymieniony w modlitwie? Czy ona powiedziała w modlitwie tak: ja mam problem. W tej modlitwie Bóg jest na pierwszym miejscu, czyli nawet mój problem nie jest Bogiem. Nawet moje cierpienie nie jest Bogiem dla mnie. Nic nie jest dla mnie, Ty jesteś Bogiem. Ale wspomóż mnie samotną, nie mającą oprócz Ciebie żadnego wspomożyciela, bo niebezpieczeństwo jest niejako w ręce mojej. Czyli jestem odpowiedzialna za to. Mogę z tym wszystkim zrobić. Znaczy nic nie zrobić, to zrobić coś najgorszego. Ja słyszałem od młodości mojej w pokoleniu moim w ojczynie, że Ty, Panie, wybrałeś Izraela spośród wszystkich narodów, ojców naszych, ze wszystkich ich przodków, na wieczystą posiadłość, uczyniłeś im tak wiele rzeczy według obietnicy. Sięga do przeszłości. A teraz zgrzeszyliśmy. Czy gdzieś Biblia mówiła, że ona coś zrobiła złego? A jednak mówi, my wszyscy zgrzeszyliśmy przed obliczem Twoim, obliczem. I wydałeś nas w ręce wrogów naszych za to, żeśmy czcili ich bóstwa. Sprawiedliwy jesteś, Panie. Ani jednym słowem Księga Estery nie wspomina, żeby Estera czciła jakieś bóstwo. Ale mówi tak, skoro cały mój naród czcił bóstwa, to właściwie ja też jestem temu winna. Jeśli ja jestem winna za grzechy innych, to kiedy ja dokonam skruchy, to ta skrucha również spocznie na innych. Ponieważ utożsamiła się w winie z całym narodem, dlatego Bóg utożsamił jej skruchę z całym narodem i uratował cały naród. Ta sama zasada jest z Chrystusem. Jeden zgrzeszył, wszyscy obdarzeni są konsekwencjami grzechu. Adam. Drugi Adam przyszedł, zbawił. Wszyscy, sprawiedliwość jego spoczęła na wszystkich, bo wziął grzechy innych na siebie. Zgrzeszyliśmy, a oni nie zadowolili się gorzkością niewoli naszej, włożyli ręce swoje w ręce bożków swoich, aby odmienić obietnicę ust Twoich i aby wyniszczyć dziedzictwo Twoje, zamknąć usta tych, którzy Cię wielbią i zgasić sławę Twego domu i ołtarza Twego. Nie oddawaj, Panie, berła Twego tym, którzy nie istnieją.
Chodzi o demony. Bo tutaj sięgnę znowu do tradycji żydowskiej. Uważano, że ten Haman, który doprowadził do eksterminacji tego narodu, czy chciał doprowadzić, jak Biblia mówi, był Agagitą, czyli pochodził z jakiejś rodziny Agaga. A w pierwszej księdze Samuela jest mowa o tym, że Agag był oszczędzonym Amalekitą w wojnie świętej Samuela z Amalekitami, Saula. Saul miał rozkaz eksterminacji zwyrodniałego plemienia pustynnego amalekickiego, Amalekici. Trzeba wiedzieć, że w tamtych czasach nie było CIA, nie było grup antyterrorystycznych, nie było Interpolu, po prostu nie było czegoś takiego jak organy ścigania. Ludzie musieli sami dbać o swoje bezpieczeństwo. I często była taka sytuacja oni albo my. Tak bywało. I doszło do takiej sytuacji również w Biblii. Czasem ktoś mi mówi, dlaczego Pan Bóg kazał mordować tych ludzi tam, takich, owakich. Gdybyś zobaczył, jacy to byli ludzie, to też byś się nie zdziwił. To nie byli już ludzie. To byli ludzie gorsi niż zwierzęta niektórzy. Tutaj oszczędzić kogoś przez sekundę to znaczy zgubić siebie. To były takie historie. My sobie nawet nie wyobrażamy, w jakich zagrożeniach oni żyli w tamtym czasie. Amalekici należeli do takiego plemienia pustynnego, które zajmowało się grabieżą, gwałtami, morderstwami. I tak było na przykład od pokoleń. To już było w ich genetyce, że oni nie potrafili się zmienić. To były bestie. I byli ciągłym zagrożeniem dla Izraela. Zagrożeniem nawet przez to, że mogli wejść w związki małżeńskie. Bo wtedy te schematy, chore schematy, grzeszne schematy dziedziczone w tych rodzinach amalekickich, zaszczepione zostałyby w świętą różdżkę Izraela. To jest tak jak na przykład ktoś żeni się czy wychodzi za mąż za człowieka, który pochodzi z rodziny obciążonej bardzo wielkimi przekleństwami, grzechami, jakimiś. Gdzieś coś jest, zaczyna coś przeciekać. Nie zawsze tak jest, bo czasem taki człowiek może być bardzo dobry, bo dokonał pokuty, wszedł na drogę nawrócenia, ale mimo to demony jego rodziców i jego przodków będą go atakować i całą rodzinę. I musi naprawdę trzymać się Boga, żeby nie wróciło zło. A Amalekici to nie byli ludzie, którzy od 5 pokoleń żyli w złu. Może od dziesiątków pokoleń, od setek. Rabini uważali, że to sformułowanie Amalek jest aliteracją słowa leamek, to znaczy ku dołowi, strąceni. I uważano, że Amalekici to już właściwie demony ucieleśnione. Że to byli ludzie, którzy mieli za zadanie przede wszystkim przeszkodzić Izraelowi w zbawieniu. Dlatego oni stanęli na drodze wyjścia z Izraela. Tu musisz sobie wyobrazić, co to jest w ogóle ten Amalekita w twoim życiu na przykład, nie? Albo to, dlaczego zaistniała taka sytuacja, jaka jest w Esterze. Wtedy łatwiej będzie ci zrozumieć, dlaczego Pan Bóg taki rozkaz wydał Saulowi.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.